To są mapki z nazwami miejsc na Rammazie, którymi posługujemy się w Alpha Team. Będziecie mogli ściągnąć sobie te obrazki z linków w opisie tego filmu. W opisie filmu znajdziecie również listę timestampów. Jeżeli będziecie chcieli przeskoczyć do odpowiedniego fragmentu w filmie, będziecie mogli to zrobić poniżej. Zaczniemy od granatów. Pierwszymi ważnymi granatami w atakującej stronie są granaty na B, bo jest to częściej plantowana paka. Mamy granat, który wyląduje za tym trakiem albo na B, albo troszeczkę bardziej bliżej ściany przy ninży. I teraz tak, ten wariant tuż za trakiem po przekątnej jest stojąc na tych płytkach, celując w ten różek. Granat spada w tamto miejsce, zabijając ludzi. Takim samym sposobem, tylko zmieniając kąt, patrząc na minimapę, możecie sobie rzucić to tym samym lobem, bardziej bliżej na przykład ninży. Tak, wtedy spada tutaj, zabija gości, którzy raszują na B i trzymają tą ścianę. Kolejny granat może spaść dosłownie za pakę, widzicie, gdzie jest paka, widzicie, gdzie ten różek i w momencie, kiedy stoicie na tych płytkach, po prostu celujecie bardziej w stronę paki i to bardzo dobrze. Czyli jak ktoś rozbraja, macie pakę zaplantowaną od strony sklepu. Jest to granat bardzo efektywny, żeby wyczyścić tam osoby broniące. Nade rzucany do okna w sklepie. Ustawiacie się po lewej stronie wiaty. To biała część, patrzycie na kompas. 243. Musicie być na lewo od tego ciemnego miejsca. Nade rzucany z ruin na długą araż. Odpalamy granat, gotujemy na półmiękko. Zabija gościa w tym miejscu. Kolejny granat, który bym polecał przy raszu. Jest to granat rzucony na snajpera na długo, po prostu rzucany na ladę. On spada sobie tam daleko i wybucha, zabijając snajpera lekko pod kątem w tą stronę, wiadomo, spadnie jeszcze dalej, bo się dalej stoczy. Jak podskoczysz przy rzucie, to granat poleci jeszcze dalej. Zależnie, gdzie ten snajper się ustawia. Trzeba trochę to wybadać. Granat z meliny za traka na B. Jak po kolaucie celujecie w lewą stronę anteny, bez gotowania. Dolna część celownika jest ustawiona z drugim prętem od anteny. Rzucacie bez gotowania.
Pada na BS-a i zabija gościa, który akurat broił pakę. Kolejny granat to granat rzucany na kafę górę. Ludzi, którzy wchodzą na drabinkę i biegną na ladę w stronę B. Jest to granat rzucany z tych schodów, mniej więcej w połowie ich wysokości, na lewo od tej satelity, patrząc, będąc w połowie wysokości tych schodów. Granat jest odbezpieczany od razu na schodach i gotowany na twardo. Raz, dwa, lewa strona satelity. Zabija gości, którzy właśnie tam sobie stoją. Są w tym miejscu lub w tym miejscu. Na murki jest granatem rzucanym z tego miejsca. Rzucany jest dosłownie w koniuszek tej lampy. Bez gotowania. Spada na murki. Kolejny granat to granat zabijający snajpera na heaven. Rzucamy go, odbezpieczając granat na tym kubełku i tuż po wejściu na schody celujemy mniej więcej w to miejsce. Czyli jak biegniemy, cyk, odbezpieczamy granat, to wpada w heaven i zabija snajpera. Teraz podobny bardzo granat, trochę zmieniony kąt, nie na heaven, tylko miejsce, w którym często pikują na kafę. Jest granat spadający w to miejsce. Ludzie patrzą tutaj, czy ktoś nie wchodzi na kafę. Jest to granat rzucany z podobnego miejsca, z podobnym gotowaniem, tylko pod innym kątem. Jest rzucany tak i po prostu tuż nad tą framugą. Gotujemy, po wejściu na schody rzucamy nad framugą. Granaty defensywne, kontrujące ludzi, którzy rzucają z lady swoje granaty. Blokujesz się w tym rogu, celujesz tutaj w krawędź tego drewienka, cyk. Ten granat bez gotowania, bez niczego spada sobie za ladę, eksploduje, zabijając gości za nią. Kolejny granat na tunel, zabije osoby, które mają sprintera i raszują na B przez tunel, a jeżeli ktoś nie ma sprintera, jeżeli w ich drużynie nie ma sprintera albo gracie na innych zasadach niż CDL, to sugerowałbym ten granat albo wyczekać, albo rzucić po calloucie. Jest to granat rzucany po wyjściu z tego pomieszczenia na miękko, czyli bez gotowania, prosto w ten słupek, spada do tunelu. Kolejny granat to granat na melinę. Rzucacie go z piasków. Jak się zablokujecie i przestaniecie widzieć ten budynek, czyli same te baniaki i melinę, patrzycie w górę, widzicie nadkole, prawa część waszego celownika między tymi dwoma punktami dolnymi nadkola i rzucacie go bez gotowania. On wpada sobie przez dziurę w dachu, zabijając gościa, który jest w melinie. Granat rzucany w drugim tempie, ponieważ nikogo tam jeszcze nie będzie, jeżeli rzucicie go od razu po respie. Kolejny granat to granat zatrzymujący na rush na A.
Rzucane w tempo, od razu po respie, będą tam goście, którzy odbezpieczają granaty, rzucają je na heaven albo na mida, albo jeżeli ktoś tam po prostu przykampi sobie, patrząc kafę górę, to go zabije. Biegnąc bokiem autobusów, odbezpieczacie granat na murkach, raz, dwa, rzucacie go, lewa strona tego baniaka, ten granat wybucha, już pokazuję w tym miejscu. Rzucany pod większym kątem zabije bardziej na dywanach niż na schodach, wiadomo. Kolejny granat to granat rzucany z heaven na dywany. Jeżeli ktoś jest w heaven i zobaczył przeciwnika i wie, że jest na dywanach, albo dostał call-out z kafe góry, że ktoś jest na dywanach, patrzycie sobie ten różek, rzucacie granat mniej więcej sprzed tego miejsca, sprzed tych dwóch desek. W ten sposób, gotując go lekko, tak na pół miękko, on wpada w dywany, zabija gości, którzy tam kampią. Smoke na okna B. Lokujesz się mniej więcej po lewej stronie tej wiaty. Celujesz w chmurkę. Smokuje cały górny sklep. Smoke rzucany na plac B. Lokujesz się w tym rogu. Celujesz w tą chmurkę. Bez wyskoku. Oba smoki parowane zapewniają bezpieczny dostęp do BS-a. Ustawiacie, rzucam. Jedyne, o co trzeba się martwić, to to okno i schody. Smoke rzucany na długą. Jest to smoke rzucany z tego miejsca w tamto okno, odcinający snajpera na długiej. Można go zrobić w chodzie. Okno, cyk. Smoke spada sobie tutaj, odcinając kompletnie długą i kafe. Smoki w ataku na A. Smoke rzucany na murki z dźwigu. Lokujecie się przy dźwigu, patrzycie na pojedynczą chmurkę nad iglicą. Rzut bez wyskoku. I ten smoke odcina murki i jeszcze pozostawia pole, którym możemy prześliznąć się na A. Smoke rzucany na autobusy ze schodów przy marketach. Patrzycie, mniej więcej 248 jest taka mała chmurka, bez wyskoku, po prostu. Ten smoke po podniesieniu gasi autobusy. Oba smoki parowane zapewniają bezpieczny dostęp do A. Rzucam.
Tu klinujecie się właśnie przy ciężarówce, patrzycie na szubienicę. Prawa strona lewego sznura i lewa strona waszego celownika musi się złożyć. Rzucacie go bez wyskoku, bez niczego. On spada tak, że blokuje dostęp tego gościa, który jest na autobusie i możecie też zaskoczyć kogoś, kto teraz raszuje kafe dół. Kolejnym smokiem jest smoke rzucany na odcięcie widoczności wszystkich ludzi, którzy wychodzą z konstrukcji. Minimalnie snajpera, jeżeli tam leży, to nie będzie was widział. Wchodzicie sobie na schodek, rzucacie dosłownie, jak są te pręty metalowe. Wtedy jedyne, o co musicie martwić, to snajper na górze. Kolejny smoke to smoke rzucany w defensywie. Jest to smoke rzucany tak, żeby te dwa punkty były totalnie oślepione. Rzucacie go z tego samego miejsca, co granat na tunel, tylko lekko w lewo. Jak widzicie, to miejsce, cyk, rzucacie smoke'a. On spada, odcinając widoczność. Możecie sobie wtedy zająć swoje ulubione pozycje na defie. Kolejny smoke to smoke dla raszujących kafe dół od strony atakujących. Biegniecie sobie przy autobusach, rzucacie nad tymi murkami smoke'a, oczywiście na nożu. Wchodzicie do kafe, odcięci przez snajpera, odcięci cokolwiek, zabijacie. Pamiętajcie, że po rzuceniu tego smoke'a raczej będą się domyślali, że będziecie tędy biec, także trzeba z głową używać tego smoke'a. Dosyć niebezpieczny rush defensywny. Dobrym miejscem na bronienie A dla snajpera jest Heaven. Jest to dosyć oczywiste miejsce, no ale wiadomo, że jeżeli ktoś będzie pikował dół konstrukcji, to zauważy typka, który tu wychodzi. Ewentualnie mniej oczywiste miejsce jest w tym miejscu. Jeżeli ktoś dalej przechodzi do dywanów, to śmignie mu napisik i później zobaczy przy rusztowaniu. Dobrą pozycją dla snajpera na B jest w tym gunshopie albo sklepie na schodach. Po otwarciu tych drzwi ktoś może tobie je otworzyć, albo sam je otwórz i dobiegnij do schodów. Ustaw się na nich i ktoś będzie wychodził z lady i odstrzeliwujesz. Kolejną pozycją snajperską, taką bardziej oczywistą, jest to miejsce na crouchu, jeżeli ktoś będzie na ladzie. Tego zobaczycie.
Kolejną pozycją jest standardowa, ta, tylko ta jest moim zdaniem najgorsza. Jeżeli gracie CDL-a, tak powinna być zmontowana wasza klasa, żebyście mieli przynajmniej double time na pierwszym, czyli sprinter, nóż. Ja preferuję stuna albo flasha i granat. Rush na B. Odpalacie nóż. Sprintem. Rzucacie flasha, stuna, odbijacie granat od tej framugi. I teraz cofacie się w tą stronę, parując ten rush ze smokiem, który jest tu i tu. Macie czystą pozycję, żeby wejść w to miejsce. Wchodzicie sobie na to, bijecie kogokolwiek, kto jest w oknie. Wchodzicie na te skrzynki i tutaj jest gościu. Zabijacie. Ten rush jest dobrze parować z martwą ciszą, ponieważ wchodząc po tych skrzynkach wydajecie bardzo dużo dźwięku i na pewno was słychać. Czyli osoba, która kampi tą ladę, mogłaby was spokojnie zabić. Alternatywą tego rusha jest rushowanie w ten sposób. Rzucacie tego flasha czy stuna, odbijacie sobie ten granat, zabija jakiekolwiek rushującą sposoby i biegniecie naprzeciwko, naprzód. Dobrze sparować to ze smokiem, którego wcześniej się nauczyliście. Tutaj hard aim, sprawdzacie kąty, sprawdzacie kąty. Powolutku, powolutku i wyskakujecie na gościa, który jest na schodach. Kolejny rush to jest rush przez mid. Rzucacie stuna nad kafe. Osoby, które są zestunowane, biegną tu, zabijacie je na schodach. Ewentualnie czasami jak ktoś dostaje stuna, cofa się za ten i czeka, wybiegacie. Zawsze jak wybiegacie tutaj z meliny, to na wślizgu, ze względu na fakt, że tutaj osoba, która zostaje na autobusach, będzie was widziała. Jeżeli zrobicie to na wślizgu, nie będzie was widać. Kolejnym rushem jest rush na B przez A. Wchodzicie na schody, odbierzecie granat przed schodami, rzucacie go przed satelitą, zabijacie gościa, który biegnie tu na rotację i walczycie z resztą. W tym momencie możecie decydować albo wejść na B, albo z tego miejsca rotować na A. Kolejny rush to rush na A przez mida. Rzucacie smoka na szubienicę, tak jak się nauczyliście. Odpalacie martwą. Biegniecie dołem. Cały czas na nożu. Tam właśnie obrońca dotarł. I jesteście na jego plecach. Rush mid z tyłu na kafe. Rzucacie smoka, takiego samego jak wcześniej.
Odpalacie martwą. Wchodzicie komuś, kto właśnie ustawił się. Jeżeli ktoś jest na tyle nieroztropny, żeby nie zamknąć za sobą drzwi, jest to dużo łatwiejsze, ale jeżeli są zamknięte, otwieracie na cicho, wchodzicie i zabijacie. Biegniecie sobie przy autobusach, rzucacie nad tymi murkami smoka, oczywiście na nożu. Wchodzicie do kafe, odcięci przez snajpera, odcięci cokolwiek, zabijacie. Pamiętajcie, że po rzuceniu tego smoka raczej będą się domyślali, że będziecie tędy biec, także trzeba z głową używać tego smoka. Dosyć niebezpieczny rush defensywny. Rush na lady. Biegniecie sobie tędy, patrzycie, zabijacie osoby, które właśnie tu dobiegają. Najlepiej na martwej, będziecie tam wcześniej. Fajnym miejscem na zobaczenie, czy nie ma kogoś kampiącego w heaven, jest ten przez ten mały punkcik tutaj na tym gzymsie. Rzadko można kogoś wyhaczyć, ale czasami po prostu wyświetli się napisik i będziecie wiedzieli, że jest tam kampiący snajper lub nie, więc wypadałoby po prostu lekko zerknąć. Fajne miejsce na zobaczenie, czy ktoś jest na murkach, to z tego miejsca. Widzicie cały ten placyk, te murki. Jeżeli ktoś tutaj stoi przy tej niebieskiej beczce i próbuje odwalić naszego snajpera, to będziecie go widzieli. Jeżeli ktoś stoi przy drzwiach, też będziecie go widzieli. Z małą szansą, że on zobaczy was. Kończąc poradnik, chciałbym tylko jeszcze dodać, że jeżeli bierzecie udziały w jakichkolwiek turniejach Search and Destroy, to pierwszą zasadą w waszym teamie musicie dogadać się, kto bierze pakę i zawsze bierze ta osoba pakę, kto jest rusherem i kto patrzy flankę. I generalnie znać swoje pozycje. To jest najważniejsze.